23 minuty do godziny 9, to jest oczywiście Radio Rekord i kolejna rekordowa pobudka, czyli wykręć numer. Będziemy teraz dzwonić, a nie powiem gdzie. To się wszystko wyjaśni za moment.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Krystyna Piecuch, dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Czy ja się do akademika dodzwoniłem?
Tak, do akademika DS3.
Wie pani, co ja dzwonię w sprawie mojego syna, który dostał się do akademika w tym roku. Ja myślałem, że będzie wszystko dobrze. On kiedyś mieszkał na stacji, teraz do akademika i myślałem, taniej, dobrze będzie z kolegami.
Mamo, nie dzwoń, co ty robisz?
Piotrusiu, cicho. Wie pani co? I ja jestem oburzona tym, co się dzieje w tym akademiku.
Mamo, siary mi narobisz.
Tu mi syn opowiedział trochę, to jest bardzo grzeczne, ułożone dziecko.
Mamo, koledzy mnie zabiją, co ty robisz, mamo?
A tam w akademiku, no proszę pana, ja nie wiem, jak do tego może dochodzić, że koledzy tam alkohol piją w pokoju. Wie pan o tym?
To znaczy, proszę pana, no pan się dodzwonił na recepcję.
Jestem przegrany.
Prosiłbym, żeby zadzwonić do kierownika.
Jestem przegrany, mamo.
No a pan tam na recepcji to nie może z tym porządku zrobić? Pan tego nie pilnuje?
To znaczy, proszę pana...
Tam alkohol jest tak w pokojach. Ciągłe imprezy są. Tak, Piotrusiu? Zgadza się?
No i te dziewczyny jeszcze.
Uczyć nim, a i dziewczyny przyprowadzają jeszcze, proszę pana. Seks uprawiają tam nawet w tych pokojach. Wie pan co? To jest taka demoralizacja. Halo, jest pan?
Tak, tak, słucham.
Będzie z tym porządek jakiś zrobiony, czy ja nie wiem, czy ja mam syna przenosić?
Proszę pana, w jakim pokoju pana syn mieszka?
Nie wiem.
Ja się nie przyznam, nie przyznam.
A on nie chce powiedzieć. To ja też nie będę mówić tak, faktycznie, bo będzie później szykanowany przez kolegów, jeszcze mu coś zrobią, bo mu też tam grozili, żeby cicho siedział, żeby nic nie mówił.
Nie przyznam.
Że oni tam alkohol piją, papierosy palą w środku, że dziewczyny sprowadzają, filmy dla dorosłych oglądają, wie pan?
Większość czasu lwy spędzają na miłosnych igraszkach.
Czy pan ma dzieci?
Proszę pana, ja
Pan nie rozumie, czy nie?
rozumiem pana, no dlaczego mam nie rozumieć, no?
No i co z tym będzie zrobione?
Proszę pana, ja jestem tylko recepcjonistą. Proszę zadzwonić do kierownika, zgłosić to. Ten sam numer, tylko 50 na końcu.
Panie mecenasie, do kierownika mi... Do kierownika.
Dzień dobry, mecenas Jan Zawiły. Proszę pana, no tutaj nie ukrywam, że pani Krystyna, mama, która tutaj właśnie dzwoni do pana, no ona się tu zastanawia nad jakimś rozwiązaniem sądowym, może jakiś pozew, no nie wiem, wie pan, nie ma dziecko warunków na naukę, ciągłe imprezy, hektolitry, można chyba śmiało powiedzieć, alkoholu, pełna demoralizacja i ja nie wiem, ja nie wiem.
To jest skandal, proszę pana!
Ja nie wiem, jak to... No zastanawiamy się, czy jakieś środki będą...
Ale proszę pana, ja jestem tylko recepcjonistą. Proszę przedzwonić na ten sam numer, tylko zamiast 48 50 do kierownika akademika.
Czyli tutaj nie jest pan nam w stanie nic pomóc. Nie może ich pan jakoś pozamiatać, nie wiem, jakoś szczotką przegonić.
No ja jestem tylko recepcjonistą, proszę pana.
No a kto tam ciszy nocnej pilnuje? I dziewczyny, żeby te nie przychodziły do akademika, spoza akademika przychodzą.
Jest tam nadzór całonocny, bo że tak zapytam.
Proszę pana, na recepcji jesteśmy całą noc.
Kamery jakieś
No to...
sprowadzają sobie te dziewczyny i tam robią nie wiadomo co pod tymi kołdrami.
A to nie można, przepraszam, tak zapytam, po prostu jak prosty człowiek zapytam, nie można tych dziewczyn jakoś miotłą przegonić, jak one tam przychodzą wieczorem?
Syn spać nie może.
Proszę pana, to jest akademik, w którym mieszkają i panie, i panowie. Także one, jeżeli chodzą, to przechodzą między sobą w pokojach.
No to ja już nie wiem, co ja mam powiedzieć, czyli to
No.
To dlaczego nie ma podziału?
jest... Nie, ja nie wiem, jak to. Ten dzisiejszy świat, ja nie wiem, do czego to doprowadzi w takim układzie. Ja nie wiem. No nic, będziemy w takim razie szukać rozwiązań innych.
Albo
Proszę pana, proszę przedzwonić do kierownika.
wiem jak zaradzić, żeby było lepiej w akademiku.
Ja mówię.
Trzeba po prostu Radio Rekord włączyć.
Dzień dobry, witamy, jesteśmy na antenie Radia Rekord i po prostu chcieliśmy tylko wykręcić numer. Mam nadzieję, że pan się na nas nie zdenerwował.
No proszę pana, no.
<laughs> Troszeczkę.
No właśnie tak posłuchu słyszę na troszeczkę w radiu pogłos, bo mam włączone radio.
Radio Rekord gra.
Zastanawiam, co się dzieje, dlaczego słyszę was w radiu.
<laughs> Dziękujemy.
Myślałem, że to jakaś przebitka jest.
Weszliśmy w eter. Dziękujemy bardzo, że wziął pan z nami udział w rekordowej pobudce, w wykręcaniu numeru.
Aha.
No i...
No to ładny numer.
Ale jak tam będą się źle zachowywać, to miotłą ich, miotłą!
No to tak, będziemy.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy, udanego dnia. <laughs>
Ej, Boże kochany.